Serdecznie witam. Jak codziennie na naszym kanale zapraszam na krótkie rozważanie Bożego Słowa. Dzisiaj chciałbym zwrócić naszą uwagę na ostatnie chwile życia Jezusa Chrystusa. Dość często spoglądamy może na i czytamy sytuacje, w których uczestniczył, cuda, których dokonał, mowy, których wygłosił. Jednak chciałbym powiedzieć, że również te ostatnie chwile z jego życia miały ogromne znaczenie i wywarły ogromny wpływ na tych, którzy byli wtedy świadkami tych wydarzeń. Żołnierzy, którzy stali pod krzyżem, a także zgromadzonych tłumów. I przez to wydarzenie możemy zobaczyć, że nie był on jak jeden z wielu, który umarł tak straszną i haniebną śmiercią. Przyjrzyjmy się więc dzisiaj tej sytuacji zapisanej z Ewangelii Łukasza w dwudziestym trzecim rozdziale od czterdziestego czwartego wersetu. A była już mniej więcej godzina szósta i ciemność zaległa całą ziemię, aż do godziny dziewiątej. Gdy zaćmiło się słońce i rozdarła się zasłona świątyni na dwoje. A Jezus, zawoławszy wielkim głosem, rzekł: Ojcze, w ręce Twoje polecam ducha mego. I powiedziawszy to, skonał. Wtedy setnik, ujrzawszy, co zaszło, oddał chwałę Bogu, powiadając: Zaiste, człowiek ten był sprawiedliwy. A wszystkie te rzesze, które się zeszły na to widowisko, ujrzawszy, co się stało, bijąc się w piersi, zawracały. I Łukasz, który relacjonuje nam to wydarzenie, podkreśla, że ci, którzy byli świadkami tego wydarzenia, widząc to, co zaszło, mieli pewne określone reakcje. I myślę, że dla nich nie było to jakąś nowością, yy, dla tłumów, które były wtedy zgromadzonych, ani dla tych żołnierzy, którzy wykonywali ten wyrok, dlatego że w ówczesnym Imperium Rzymskim tak właśnie karano niewolników, buntowników i tych, którzy sprzeciwiali się Imperium Rzymskiemu. Jednak te wydarzenia, które towarzyszyły śmierci Jezusa Chrystusa, były inne. I kiedy chociażby ten setnik, który miał dopilnować, aby wszystko przebiegło według planu i egzekucja się odbyła, był od początku z tym skazanym. Nie słyszał jego narzekania, nie słyszał jego może uskarżania się.
On zachowywał się jakoś inaczej. Jak dziwna była wina, która została napisana na tabliczce w trzech językach, król żydowski. I kiedy tak od początku przyglądał się temu skazańcowi, to później wystąpiły pewne wydarzenia, które jeszcze bardziej spotęgowały takie zastanowienie, kto to jest, kto właściwie teraz umiera. I czytaliśmy, że wystąpiły pewne w naturze znaki, że przez trzy godziny ciemność zaległa ziemię. Jak musiałoby to ogromne wrażenie wywrzeć na tych, którzy stali wtedy pod tym krzyżem, dlatego że sam, samo już uczestniczenie już w tak strasznym widowisku na pewno budziło jakieś refleksje, a wtedy jeszcze nastała ciemność. Później ewangeliści zapisali, że rozdarła się zasłona świątyni. Inny ewangelista zapisał taki szczegół, że od góry do dołu. Jakby podkreślić, że nie mogłoby być to jakimś udziałem człowieka, też dlatego, że w świątyni, do świątyni, a zwłaszcza do tego miejsca świętego i najświętszego, mogli wchodzić tylko kapłani, wyznaczeni przez Boga, a do tego miejsca najświętszego tylko raz w roku wchodził arcykapłan, aby pojednać sam siebie przez wypełnienie szereg przepisów zakonu, ale także cały naród. I później ten ostatni moment, kiedy Jezus Chrystus, mimo tej całego cierpienia, mimo tego, tego strasznego cierpienia i wysiłku i już takiego umęczenia, On w ostatnich momentach swojego życia zwraca się do Ojca i mówi: Ojcze, w ręce Twoje polecam ducha mojego. Takiej śmierci jeszcze ten setnik nie widział, chociaż może wielu już skazańcom towarzyszył w ich ostatnich godzinach. I dał takie świadectwo ten setnik: zaiste, ten człowiek był sprawiedliwy. Również tłumy, które były tam zgromadzone, odchodziły, bijąc się w piersi. Drodzy, i niech taką dla nas będzie to krótką refleksją. Dlaczego musiał umrzeć ten, który był święty, sprawiedliwy? Ten, kiedy stał przed Piłatem, przed Herodem, nie mogli nic znaleźć, aby skazać go na taki straszny wyrok.
Jednak ta świętość, sprawiedliwość, to, co było w Bożym Synu, nawet w tej strasznej chwili, przebijała i dochodziła i poruszała serca ludzi. Dlatego chciałbym dzisiaj zachęcić do krótkiej refleksji, ale także, żeby ten fragment był dla nas również zbudowaniem naszej wiary, wyznaniem takim naszej wiary, że rzeczywiście ten, który umierał, był święty, sprawiedliwy, był tym Bożym Barankiem i umierał za nasze grzechy. W nim nie znaleziono żadnego grzechu, z nim nie znaleziono, jak jest napisane o nim, fałszu na jego ustach. Jednak dał się ukrzyżować i to jest dla nas do dzisiejszego dnia wielki dowód Bożej miłości. Niech was Bóg błogosławi.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.